Rozdział pierwszy. Tajemniczy sponsor. Słońce powoli wznosiło się nad miasteczkiem Blackwater, zalewając drewniane domki i piaszczyste ulice złotym blaskiem. W powietrzu unosił się zapach świeżo upieczonego chleba z piekarni pani Mulligan i ciepłego kurzu unoszonego przez wiatr. Tego ranka miasteczko aż wrzało od podniecenia, bowiem zbliżało się najważniejsze wydarzenie roku – wielki wyścig przez prerię. Na rynku ustawiono kolorowe banery, a mieszkańcy przygotowywali stragany z lemoniadą i plackami kukurydzianymi. Przy salunie, pod złotą podkową, kowboje debatowali nad szansami uczestników. Każdy wiedział, że w tym roku nagroda była wyjątkowa. Złote Ranczo, bogaty teren na skraju prerii, sponsorowany przez tajemniczego barona Morgana von Ropusza. Nikt dotąd nie słyszał o baronie, a krążyły jedynie pogłoski, że od jakiegoś czasu skupuje coraz więcej ziemi wokół Blackwater. Jedni mówili, że planuje założyć ogromne ranczo, a drudzy, że ma zupełnie inne, tajemnicze zamiary. Szeryf Borys, potężny bison o ciemnobrązowej sierści i charakterystycznym kapeluszu, stał na werandzie biura szeryfa, spokojnie żując źdźbło trawy. Obok niego stał burmistrz Johnson, nerwowo pocierając dłonie. Borysie, musisz przypilnować porządku podczas wyścigu, powiedział burmistrz. Wiesz, że mamy kilku uczestników, którym uczciwość jest obca jak śnieg na prerii. Borys westchnął, spoglądając na listę startową. Znał tych jeźdźców i wiedział, że rywalizacja będzie zacięta. Ktoś w szczególności budzi twoje obawy? Zapytał spokojnym, niskim głosem. Burmistrz kiwnął głową. Bobby Pędziwiatr. Słyszałem, że jego metody są mm, niezbyt szlachetne. Borys pokiwał głową. Bobby miał talent do jazdy, ale jeszcze większy talent do oszukiwania. A nie martw się, burmistrzu. Będę miał na niego oko.
Podczas gdy szeryf obserwował przygotowania, do miasteczka dotarła tajemnicza wiadomość. Baron Morgan von Ropuch nie pojawi się osobiście na wyścigu. Ciekawe, czemu nie chce się pokazać, zamruczał do siebie Borys. Nie było tajemnicą, że baron planował kupić ziemię w pobliżu Blackwater, ale nikt nie wiedział po co. Z pewnością sponsorowanie wyścigu miało mu pomóc przekonać do siebie mieszkańców. Tego dnia do miasta zjeżdżali zawodnicy. Największą sensację wzbudziło pojawienie się Szybkiej Strzały, doświadczonego jeźdźca, który nigdy nie oszukiwał i zawsze grał fair. Jego koń, Cień Burzy, był jednym z najszybszych w całej prerii. Kiedy przejechał przez główną ulicę, mieszkańcy wiwatowali. To będzie najlepszy wyścig w historii! Wołał mały Tommy, podskakując z ekscytacji. Tymczasem Bobby Pędziwiatr, niski i zwinny lis, przyglądał się tłumowi z chytrym uśmieszkiem. Niech wiwatują na zdrowie, bo i tak na mecie to ja będę pierwszy. Szepnął do siebie, a jego oczy zalśniły niebezpiecznie. Borys nie spuszczał wzroku z Bobiego. Kiedy szeryf udał się do stajni, zobaczył coś niepokojącego. Bobe szeptał coś do swojego pomocnika, kojota Marka, który majstrował przy siodłach innych zawodników. Lepiej, żeby ich pasy były luźniejsze, zaśmiał się Bobby. Borys zmrużył oczy. To nie wróżyło nic dobrego. Czy uda mu się zapobiec oszustwu? I czy wyścig będzie sprawiedliwy? Rozdział drugi. Wielki wyścig. Słońce powoli wznosiło się nad prerią, rozlewając złote światło na falujące trawy i skaliste wzgórza. W Blackwater nadszedł długo wyczekiwany dzień. Dzień wielkiego wyścigu przez prerię. Całe miasteczko pulsowało podekscytowaniem. Ludzie gromadzili się wokół głównej ulicy, a gwar rozmów i śmiechy mieszały się z rżeniem koni. Szeryf Borys stał na skraju toru startowego, przyglądając się zawodnikom. Miał złe przeczucia.
W nocy coś nie dawało mu spokoju. Rozmowa Bobiego Pędziwiatra z jego podejrzanym pomocnikiem, kojotem Markiem. Czyżby planowali oszukać? Borys nie miał dowodów, ale jego instynkt mówił mu, że dzisiejszy wyścig nie będzie uczciwy. Na starcie stanęło dwunastu zawodników, ale oczy wszystkich były zwrócone na dwóch faworytów. Szybką Strzałę, doświadczonego jeźdźca, dosiadającego swego wiernego, gniadego ogiera Cienia Burzy. Bobiego Pędziwiatra, którego czarny koń, Diabeł, wydawał się równie szybki, co jego jeździec. Choć niektórzy szeptali, że ta szybkość nie zawsze była naturalna. Borys podszedł bliżej i zauważył, jak Mark coś robi przy jednym z koni. Hej, co tam kombinujesz? Burknął. Kojot podskoczył, udając niewiniątko. Ja? Nic, szeryfie, tylko poprawiam siodło, żeby nikt przypadkiem nie spadł. Odpowiedział, ale Borys nie był przekonany. Rzucił spojrzenie na rzędy koni i dostrzegł coś dziwnego. Jeden z pasów siodłowych był przecięty. Bardzo subtelnie, ale wystarczająco, by w trakcie jazdy puścił. O nie! Mruknął Borys. W końcu burmistrz Johnson podniósł rękę i wystrzelił w powietrze z rewolweru. Ruszyli! Zawodnicy pogonili konie, a tumany kurzu wzbiły się w powietrze. Już na pierwszych metrach wyścigu stało się coś podejrzanego. Jeden z uczestników, starszy kowboj Joe, nagle runął na ziemię razem z siodłem. Pas się zerwał. Ktoś mi podciął pas! Krzyknął, podnosząc się z ziemi. Sam pewnie go nie zapiąłeś, stary pryku! Krzyknął ktoś z tłumu. Borys zaklął pod nosem. To na pewno robota Bobiego i Marka. Wyścig prowadził przez zdradliwe tereny, gorące pustkowia, wysokie wzgórza i skaliste przesmyki. Szybka Strzała jechał pewnie. Jego cień burzy sunął jak wiatr. Boby Pędziwiatr nie pozostawał w tyle. Borys widział, jak rzucał spojrzenia na prerię, jakby wypatrywał przygotowanych wcześniej pułapek. I rzeczywiście, nagle koń Szybkiej Strzały potknął się.
O, co jest? Krzyknął jeździec, z trudem utrzymując się w siodle. Borys zauważył, że coś błysnęło w piachu. To podkowa! Czyżby ktoś ją celowo poluzował? Tymczasem Bobby śmignął obok i uśmiechnął się triumfalnie. Trzymaj się, Strzała, rzucił kpiąco. Następnym razem nie zapomnij lepiej podkuć swojego konika. Wkrótce zawodnicy zbliżyli się do rozwidlenia. Zgodnie z trasą należało skręcić w prawo, ale ktoś podmienił drogowskaz. Bobby, będący na prowadzeniu, wiedział, że to pułapka i pojechał we właściwą stronę. Jednak kilku jeźdźców, nieświadomych oszustwa, skręciło w lewo, prosto na bagna. Hej, to zła droga! Krzyknął Szybka Strzała, który znał trasę z poprzednich wyścigów, ale było już za późno. Krzyki pechowych zawodników odbiły się echem, gdy ich konie zapadły się w błocie. Borys zaciągnął wodze. To koniec. Musiał działać. Czy uda mu się powstrzymać Bobiego przed nieuczciwym zwycięstwem? Rozdział trzeci. Ostateczne starcie. Słońce chyliło się ku zachodowi, malując niebo na pomarańczowo, gdy Bobby Pędziwiatr gnał w stronę mety. Kurz unosił się za jego koniem, diabłem, a na jego pysku malował się triumfalny uśmiech. Był pierwszy. Wyścig toczył się dokładnie tak, jak zaplanował. Podmienił drogowskaz, osłabił rywali, a teraz miał zgarnąć nagrodę. Za nim w oddali pędził Szybka Strzała. Mimo przeciwności, jakie go spotkały, zgubionej podkowy i podstępnych sztuczek Bobiego, nie zamierzał się poddać. Cień burzy, choć zmęczony, parł do przodu, jakby sam wiedział, że jego jeździec nie może przegrać. Z bocznej ścieżki Borys obserwował finisz wyścigu, marszcząc brwi. Widział wszystko. Widząc podmieniony drogowskaz i nieszczęście zawodników na bagnach, miał już pewność, Bobby oszukiwał.
Nie tak łatwo, chłopcze, mruknął pod nosem, po czym pociągnął wodze swojego konia i popędził w stronę mety. Bobby dotarł na linię mety jako pierwszy. Tłum wiwatował, choć nie wszyscy wyglądali na przekonanych. Burmistrz Johnson wstał ze swojego miejsca, gotów wręczyć mu nagrodę. I oto mamy zwycięzcę! Zawołał, podnosząc rękę. Ale zanim zdążył dokończyć, rozległ się potężny głos. Chwila! Szeryf Borys wjechał na plac niczym burza, a jego głęboki, poważny ton sprawił, że wszyscy zamilkli. Ten wyścig nie był uczciwy i wszyscy o tym wiemy. Ludzie spojrzeli po sobie. Szept przetoczył się przez tłum. Jak to? To skandal! Bobby uniósł ręce w obronnym geście. Przecież wygrałem! Byłem najszybszy! Borys zsiadł z konia i spojrzał mu prosto w oczy. A może byłeś najsprytniejszy? Mruknął. Bo na pewno nie byłeś najuczciwszy. Tłum się poruszył. Widziałem, jak podmieniałeś drogowskaz, Bobby. To przez ciebie kilku jeźdźców wpadło na bagna. A wcześniej? Ktoś przeciął pas siodłowy starego Joe. I ciekawe, jakim cudem podkowa spadła z konia szybkiej strzały, dokładnie w najgorszym momencie. Bobby przełknął ślinę. To to przypadek. Czyżby? Borys uniósł brew. Więc jak wyjaśnisz, że jako jedyny nie popełniłeś błędu na rozwidleniu dróg? Jak wyjaśnisz, że zawsze byłeś o krok przed wszystkimi? W tłumie zaczął podnosić się złowrogi gwar. To prawda. Ja widziałem, jak Bobby coś majstrował przy pasach siodeł. Nieuczciwy oszust. Burmistrz Johnson spojrzał na Bobiego z surowym wyrazem twarzy. W Blackwater nie tolerujemy oszustwa. Bobiemu zaczęło się robić gorąco. Ale, ale... Nie ma ale, wtrącił Borys. W świetle dowodów jesteś zdyskwalifikowany.
Tłum wybuchnął oklaskami. Bobby otworzył pysk, ale wiedział, że nie ma sensu protestować. Przegrał. Burmistrz wziął w ręce nagrodę, symboliczną złotą podkowę i spojrzał na zawodników. W takim razie zwycięzca jest tylko jeden. W tym momencie na metę wpadł zdyszany Szybka Strzała, który mimo tylu trudności dotarł na miejsce jako drugi, a teraz oficjalnie jako pierwszy. Ludzie wiwatowali, gdy burmistrz podszedł do niego i uścisnął mu dłoń. Gratulacje, chłopcze, to ty jesteś prawdziwym zwycięzcą. Szybka Strzała otarł pot z czoła i spojrzał na Borysa. Dzięki, szeryfie, bez ciebie bym tu nie dotarł. Borys uśmiechnął się pod nosem. Nie dziękuj mi, dziękuj sobie, to ty grałeś uczciwie. Tamtego dnia mieszkańcy Blackwater nauczyli się ważnej lekcji. Nie liczy się tylko wynik, liczy się sposób, w jaki do niego dochodzisz. Bobby Pędziwiatr odjechał z podkulonym ogonem, a reszta zawodników świętowała razem z Szybką Strzałą. Borys stał z boku, patrząc na zachodzące słońce i uśmiechając się do siebie. Sprawiedliwość znów zwyciężyła.